Dzień dobry moi mili, witam Was w środowy poranek, witam Was po porannym przeglądzie internetu. Ale najpierw, zanim zaczniemy rozmawiać o tematach politycznych, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za wczorajszego live'a, za wtorkowy live polityczny, jak co wtorek na razie z łaski TikToka, ale mam nadzieję już niedługo. Spotkaliśmy się wczoraj i pogadaliśmy sobie trochę o bieżących sprawach politycznych. Dużo się działo, dużo wątków chciałem poruszyć, przygotowany byłem już tak, jak live'y powinny wyglądać, także zapraszam Cię również na za tydzień. A teraz trzy tematy, o których chciałbym Ci powiedzieć, które mam nadzieję Cię zainteresują. Pierwsze, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, co zaskoczyło mnie przy wyborach 47. prezydenta USA najbardziej o systemie wyborczym w USA, to zostań ze mną. To będzie właśnie pierwszy temat. Nie chcę go spalić, ale jest on niesamowicie ciekawy, niesamowicie interesujący i na szczęście to, co mnie zaskoczyło, odchodzi w niepamięć. Drugim tematem jest to, co wyczynia nasz polski rząd, a w konsekwencji tego, co wyczyniają korporacje z nami, a mianowicie opuszczają nas. I jak pokazuje portal Tygodnik Solidarność, a cytuje on tak naprawdę gospodarkę morską.pl, czyli portale branżowe, a mamy dziś ostatni masowiec, który wpływa do portu kontenerowego w Gdańsku, do swojego huba logistycznego. Każdy kolejny masowiec firmy Maersk będzie przypływał, uwaga, do Niemiec. Czy jesteście tym zaskoczeni? Mój komentarz do tego faktu w drugiej części nagrania. I trzeci temat. Trzeci temat, czyli obyczajówka związana właśnie z lewicą, z tym, co się odszejnowało, mówiąc krótko, i jak bardzo ta formacja polityczna pani Biejat, pana Czarzastego, pani Anny Marii Żukowskiej upadła. Upadła nie dlatego, że jest lewicą i ma takie, a nie inne postulaty, ale upadła dlatego, że ukrywa to wszystko, przed czym przestrzega. I to jest hipokryzja. I o tym będzie trzeci temat. Zostań ze mną. Już po łyczku kawy widzimy się na porannym komentarzu politycznym.